Dzień dobry, dzień dobry. Cześć kochani. Cieszę się, że mogę dzisiaj się z Wami zobaczyć na tym live'ie. To nie będzie długi live, ale postaram się, żeby był konkretny. Dzisiejszym tematem jest rysowanie planów, założeń, wyzwań na najbliższe miesiące. Nasze live'y wyglądają w ten sposób, że Wy dzielicie się ze, ze mną swoimi pomysłami, a ja staram się je zwizualizować, bo od tego przecież jestem. Nazywam się Agata Jakuszko i rysuję słowa. A w gruncie rzeczy to się sprowadza do tego, że pokazuję ludziom, jak w prosty sposób mogą ym, przekładać swoje pomysły, swoje myśli na ikony, które pomagają zapamiętać dany przekaz, dane informacje. Czyli mówiąc wprost, wy piszecie komentarze, a ja je rysuję. Takie, taka formuła live'ów jest dla mnie o tyle ważna i o tyle wygodna, że pozwala mi być z Wami w kontakcie, pozwala mi widzieć, co jest dla Was ważne, więc dajcie mi też znać, czy Wy dobrze teraz wszystko widzicie i czy dobrze słyszycie, bo to jest dla mnie naprawdę, naprawdę istotne. Ja sprawdzam, tu mam podgląd, czy, czy mnie widać. Oho, dajcie mi proszę znać, czy, czy tutaj jest wszystko ok, bo ja na razie nie widzę, mm, nie wiem czemu nie widzę czatu, czasem się tak zdarza. W międzyczasie chcę, żebyście się też zastanowili, jakie rzeczy mogą być związane według Was z takim właśnie planowaniem, z... Mm, mhm.
Oho, dajcie mi proszę znać, czy, czy tutaj jest wszystko.
Okej, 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 okej. Chyba, chyba już, chyba już zaczynam widzieć. Da, dobrze widzę i słyszę. Dzięki, Patrycja. Bardzo dziękuję. <laughs> Dobra, pauzer, narysuj kota. E, dzięki za to wyzwanie. W jaki sposób to się wiąże z Twoimi planami i założeniami na najbliższy miesiąc? Czyżbyś planował, planowała yy, kota? Mieć? <laughs> Okej, na rozgrzewkę pokażę Wam, jak narysować oczywiście takie, e, takie rzeczy. Ja dobrze widzę, słyszę. Edyta, Marta, Tatiana, bardzo Wam dziękuję. No w takim razie moje pytanie na dziś, na tego live'a jest takie, oprócz tego jak się macie, co planujecie w najbliższym czasie robić? Pochwalcie się, jakie są Wasze plany, jakie są Wasze wyzwania, chyba że macie do mnie jakieś pytania i napiszcie mi w komentarzu, dobrze? <laughs> A ja już przełączę kamerę po to, żeby narysować wspomnianego wcześniej kota. Dobra, przełączamy kamerę. Mam taki śmieszny, e, śmieszny przełącznik, który mnie <gasps> działa. <laughs> Dobra, działa. Też bardzo wiele komentarzy widziałam na Instagramie, w którym prosiliście mnie o to, żebym pokazała, na czym ostatnio rysuję. Więc jest to tablet Samsung Galaxy Tab sześć, S sześć Lite i jest o tyle fajny, że on mi służy nie tylko tak do oglądania czy do, do robienia szybkich notatek, ale także do prostych rysunków. Ma też rysik i mogę na nim wyczarowywać naprawdę fajne rzeczy. Jest tak banalny w obsłudze, więc jak już wcześniej było, było pytanie o kota.
Kota możemy narysować na kilka sposobów. Podejrzewam, że mogliście gdzieś już widzieć mojego kota z jajka. Jeżeli jesteście pierwszy raz ze mną, to rysujcie. Jeżeli jesteście nie pierwszy raz ze mną, to też rysujcie, bo teraz właśnie rozgrzewamy nasze dłonie. To nie będzie długi live, więc im więcej będziecie ze mną rysować, tym więcej skorzystacie po narysowaniu jajka. Dodajcie dwie, um, dwa trójkąty i dwie kropeczki. O, właśnie w taki sposób. Uśmiechniemy nasze maleństwo i dodamy kilka literek C, tak, żeby powstał nam kot leżak, leżakujący, leżący. Ale czym by był kot bez wąsów? Przecież oczywiście powinien mieć wąsy. Napiszcie mi, co Wam się wiąże z planami, co Wam się kojarzy z planami, będę mogła Wam to od razu też wyrysować. A w międzyczasie kota możemy narysować również na inny sposób, na setki tysięcy sposobów. Ja Wam pokażę teraz taki, takiego, którego jeszcze nie pokazywałam wcześniej. Jakbyście narysowali sobie kółeczko, ale z takim, z takim, taką lekką zmianą, że część tego kółeczka możecie sobie wymazać albo narysować innym kolorem. I teraz robimy sobie tutaj takie wgłębienie. Tak, wycinamy kawałek tego kółeczka. Po dodaniu uszu i oczu, zauważcie, że te oczy, takie zamknięte oczy, czyli dwie literki C do góry nogami, zamieściłam mniej więcej na poziomie tego wyłamania, po to, żeby narysować taką mordkę kotu, ten pyszczek, który jest troszkę bardziej taki wystający. I dzięki temu wychodzi mi taka bardziej, powiedziałabym, <laughs> kocia struktura twarzy. To będzie kot polujący albo kot relaksujący się. Mam nadzieję, Pauser, że to Cię satysfakcjonuje, takie koty na <laughs> rozgrzewkę. A ja zerknę na Wasze komentarze, co dla Was dzisiaj jest ważne. A, jedziemy w góry, Izabela napisała. Świetnie. Założenie strony internetowej, Edyta, super. Mhm. Kółko plastyczne. I planuję kupić psa, gadżeciak. Jakiego psa? Ciekawa jestem. <laughs> Dobrze. Czy mogą to być trochę nietypowe plany i założenia na najbliższe? Tak, tak, jak najbardziej miesiące. Oczywiście, że ciocia Daga, <laughs> cześć! Jak najbardziej mogą być to nieoczywiste plany. A my to w takim razie to przełączę się na to rysowanie gór. Czyli jak jedziemy w góry, hmm, chyba mogłam Wam nie pokazywać jeszcze, jak ja rysuję góry. Już Wam to pokazuję.
Chyba że wiecie co, przełączymy się może też, żeby było różnorodnie, to narysujemy sobie coś na tablecie, coś, coś takiego też na papierze. Zaczynam od najdalszej perspektywy, czyli tego, co jest na dalekim planie. Czyli zygzakiem rysuję sobie szczyty gór. Następnie dodaję hale, <laughs> hale albo łąki, przedgórze tak zwane. Mogę wykorzystać też to do narysowania drogi lub rzeczki. A ten fakt, że jedziemy w góry, pokażę w ten sposób, że zrobię tutaj drogowskaz. Drogowskaz to jest taka literka T, która ma tą górę troszkę <laughs> nieco grubszą. Hop, hop. Wystaje z trawy i wskazuje właściwy kierunek. Czyli w ten sposób można dość szybko narysować wyjazd w góry. Założenie teraz zaraz będzie założenie strony internetowej. W jaki sposób można narysować to, że ktoś założył stronę internetową. Już Wam to też pokazuję. To jest live, dlatego rysuję bardzo szybko, żebyście mogli załapać, o jak ja to robię, jaki jest mój sposób myślenia. Natomiast później spokojnie, mam nadzieję, że to będzie też nagrane i będziecie mogli sobie to odtworzyć. Zakładanie strony internetowej. A gdyby to zrobić tak? Strona internetowa wiadomo, że się wyświetla w komputerze. Czyli rysuję sobie taki ekran komputera, tylko laptopa. Czyli tutaj jest trapez, tu jest ekran komputera. Mam nadzieję, że to dobrze widzicie. Hop, hop. Ale zauważcie, że robię to w niepełny sposób. Zostawiam tu jeszcze odrobinę wolnego miejsca. A to dlatego, że nazwa strona kojarzy nam się raczej z papierem. W związku z tym zobaczcie, co zrobię. Czyli W W W przechodzi do internetu. <laughs> Może trochę przekombinowany jest to rysunek, ale mam nadzieję, że nieco oddaje sedno. Gdybym miała to narysować na jeszcze inny sposób, to myślę, że zrobiłabym to tak. Czyli mamy sobie osobę, osoba, która zaczyna istnieć w internecie, więc można pokazywać się w internecie. Więc obok głowy tej osoby, tej całkiem zadowolonej osoby, powiedzmy, że to będzie kobieta, wokół tej głowy zostawię sobie przestrzeń na narysowanie ekranu. Czyli rysuję sobie hop, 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 hop. Rysuję ekran komputera, tak jak tutaj, tylko że tym razem to osoba będzie w ekranie tego komputera. Wilki X, narysujesz konia Wilki. Zapraszam Cię do innych moich filmów, gdzie rysowałam już konie wielokrotnie.
Na przykład w playliście mm, zatytułowanej Rysujemy z Agatą jest koń na kilka sposobów narysowany. Także mam nadzieję, że skorzystasz. Dzisiaj rysujemy plany i marzenia. Rzeczywiście narysowałam kota. Jeżeli chcecie, żebym narysowała, żebym zrobiła live o zwierzętach, to ok, wpiszcie mi to w komentarzach jako zapotrzebowanie. Natomiast y, chcę być ok względem osób, które piszą mi zgodnie z <laughs> tematem tego odcinka. Bo hello, ale to jestem tutaj dla Was i chcę wyrazić moją wielką wdzięczność i szacunek dla osób, które rzeczywiście się przygotowują, przygotowują mi rzeczy do narysowania. Także zakładanie strony internetowej ja bym myślę, że mogła w ten sposób też pokazać. W, W, W. O, albo tak, nawet to zrobić w ten sposób. W, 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 ja kropka P L. O, mi się podoba. Wygląda prawie jak logo. Pauzer, proszę. Mhm. Magdalena. A, czekajcie, uciekają mi te komentarze. Potrzebuję jeszcze tutaj sprawdzić. Podoba Wam się? Podoba Wam się takie rysowanie ze mną? Okej, sprawdzam. Ja bym chciała być trochę lepszym człowiekiem dla siebie. Chciałabym umieć doceniać te małe sukcesy, nauczyć się być dla siebie bardziej wyrozumiała. Ciocia Daga, to można narysować w ten sposób. Już pokazuję. A gdyby zrobić tak, że rysujesz siebie, która jest lepszym człowiekiem, jest bardziej zadowolona, tak? A lepszym człowiekiem i co to oznacza dla Ciebie bycie lepszym człowiekiem? Zobaczcie, że ja robię tutaj szyję, ramiona, ale te ramiona są lekko uniesione, ponieważ zgodnie z moim pomysłem ta osoba będzie od, z otwartością podchodziła do rzeczy, które chce w sobie zmieniać, czyli na przykład bardziej kochać siebie, na przykład by umieć doceniać małe sukcesy. Małe sukcesy to może być na przykład albo puchar, albo jakiś medal. Mm, zobaczcie, że ja myślę symbolami, że ja staram się robić to na zasadzie takich pierwszych skojarzeń, uczenia się nowych rzeczy. Czyli zobaczcie, dwa ptaszki i e, symbol książki. Być dla siebie bardziej wyrozumiała, to też właśnie się łączy z tym serduszkiem. Mhm. Być może to też jest... Yy, nauczy się być dla siebie bardziej wyrozumiała, być lepszym człowiekiem. Może zrobić to na zasadzie podium, czyli że dążę do mistrzostwa. Ciocia Daga, co sądzisz o takim rozwiązaniu?
To właśnie coś dla Ciebie. E, Patrycja <laughs> Kobojczyk, moja koleżanka jest nad morzem. O, to możemy też to dorysować, prawda? Tutaj Daga, przesunę Ciebie troszkę. Nad morzem. Morze bardzo przyjemnie się rysuje w ten sposób, czyli mamy, mamy wodę, być może plażę i może jakiś statek. Hop, hop. Widzicie, że ja się bardzo nie zastanawiam nad tymi kreskami. Ja po prostu myślę nad symbolem, który najbardziej mi pasuje i dorysowuję pierwsze skojarzenia, które mogą się z tym symbolem wiązać. W tym przypadku na przykład jest to, aha, morze, narysowałam wodę. Jak woda to i piasek, a jak woda i piasek, to dlaczego nie na przykład żaglówka? Widzicie, czy Wy, mam nadzieję, że Wy już dostrzegacie pewien wzorzec mojego myślenia, czyli łapię słówko i pracuję na synonimach albo na skojarzeniach właśnie z tym słówkiem. Zobaczmy jeszcze, jakie komentarze tutaj mi dajecie. Mhm. Och, uciekają mi cały czas. Ja jadę do Łeby na piaskowe, na wydmy piaskowe. Magdalena, pięknie. Kiedyś zrobiłam live w ogóle o cudach w Polsce i między innymi były tam wydmy piaskowe i to wyglądało w ten sposób. Znaczy, <laughs> hop, hop, hop i woda. I te wydmy były właśnie w takim piaskowym kolorze. I zobaczcie, że nie rysuję całych tych wydm, tylko odrobinę zaznaczam, tylko kreskami zaznaczam. I jakbym mniej więcej to widziała. Chodźcie, śpiewające markery, coś z Wami tutaj wykombinujemy. Czyli dodam do brązowego, takiego piaskowego koloru jeszcze odrobinę żółtego. I zaznaczam nasz piękny Bałtyk. Co prawda może nie ma akurat takiego koloru Bałtyk ostatnio, ale jak, jak stwierdzimy, że ma mieć, to czemu, czemu nie? Żeby zapełnić jeszcze odrobinę tutaj przestrzeni, to zobaczcie, dodałam ptaki. Ewentualnie moglibyśmy nawet to przerobić nieco, na przykład na jakiś zachód słońca, dodając tutaj zachodzące słońce i zmieniając nieco kolor wody na zdecydowanie ciemniejszy, bardziej granatowy. To już jak tylko chcecie. Okej. Okay. Wiki, a jazdę konną? Super, podoba mi się to. Możemy planować też jazdę konną i żeby teraz nie przekombinowywać, pamiętajcie, w myśleniu wizualnym, w sketchnotingu chodzi o to, żeby myśleć jak najprostszymi obrazami, więc ja bym zrobiła to tak.
Czyli do jazdy konnej potrzebny, potrzebny jest pewien specyficzny strój. Dżokaj, dżokejka? Tak, czy to się nazywa dżokejka? Taka czapka? Znaczy, czy, czy jest potrzebne? Dobrze jest mieć e, coś na głowie, <laughs> jak się jeździ konno, w związku z tym myślałabym bardziej nad takimi symbolami, które mi się wiążą właśnie z jazdą konną, niż nad ilustrowaniem jazdy konnej. Narysowanie człowieka na koniu, umówmy się, ale nie jest, nie należy do najprostszych, a na pewno nie jest możliwy do zrobienia w taki wizualny, <laughs> szybki sposób i taki łatwy do naśladowania w trzydzieści sekund. W związku z tym polecam Wam bardziej myśleć o takich elementach, które wiążą się z jazdą konną i narysować to, co potraficie narysować, na przykład podkowę. Moja podkowa, <laughs> umówmy się, pozostawia jeszcze nieco do życzenia, ale przynajmniej widać, że raczej nie jest to koniczynka. Chociaż też może przynosić szczęście. Jasne? Ja uczę sketchnotingu, nie uczę jak rysować technicznie, poprawnie, artystycznie, tylko uczę jak myśleć obrazami. I to jest ten, i to jest ta różnica, na której bazuję, tłumacząc tę metodę szybkiej nauki. Mhm. Cześć Alinka Ślązak, cześć! Mhm. Tatiana, o właśnie, to Tatiana też będzie to dla Ciebie. Fajne. Patrzę na kolejne komentarze, bo już nam czas się trochę kończy. Uczę się nowego języka, Tatiana napisała. No świetnie. I wiesz, jak y, narysować nowy język? Żeby znowu nie przemóżdżać, bo do tego Was zachęcam, żebyście nie przemóżdżali, to myślimy sobie, co takiego jest charakterystycznego, na przykład w różnych językach, co, czy my moglibyśmy przedstawić właśnie to słówko, czyli nauka języka, jak można to przedstawić bardzo prosto. I żeby nie kombinować, jeżeli miałabym mało czasu, to ja bym zrobiła to tak. Czyli na przykład, jeżeli uczę się jakiegoś nowego języka, to narysowałabym flagę państwa takiego języka, e, jakiego się uczę. Być może będzie to język włoski, język hiszpański, język ukraiński, bo czemu by nie? Akurat ukraiński to łatwo jest narysować, czyli pole zbóż i błękitne niebo. E, więc proponuję Wam upraszczanie takich rzeczy, czyli jeżeli ja chcę umieć mówić w tym języku, mogę to też narysować troszkę bardziej żartobliwie. W ten sposób, tylko nie wiem, czy każdy się może zorientować, o co chodzi, ale jeżeli robicie notatki tylko dla siebie, a spodoba Wam się ten symbol, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście mieli go używać także w swojej nauce. Czyli jeżeli chcecie coś narysować, i zastanawiacie się, jak to zrobić, to polecam Wam po pierwsze pomyśleć, jakie elementy się z tym wiążą, czyli na przykład jazda konna, aha, no to mając do czynienia z końmi, mamy do czynienia ze specyficznym strojem, z butami, z podkowami, z czyszczeniem, z gąbeczką, z różnymi takimi elementami, które są potrzebne do właśnie opieki nad tym zwierzęciem, czy też do uprawiania jazdy konnej. Po drugie, zastanawiam się, jeżeli nie umiem narysować szczoteczki do czyszczenia konia, to co umiem narysować? Co prostego jest też potrzebne do danej czynności? I na przykład czy do wykonywania danych planów, tak jak robiliśmy stronę internetową i szalenie mi się spodobała właśnie ta propozycja z założeniem strony internetowej. Trzymam kciuki za jej stworzenie. To zobaczcie, rozbiłam to na takie elementy jak osoba, która zakłada stronę internetową oraz sam symbol, który kojarzy nam się z odczytywaniem stron internetowych. Można by było to narysować też w telefonie. Tutaj e, ciocia e, też nam e, napisała o tym rozwoju byciu, o rozwoju osobistym, czyli jakie nowe umiejętności, jakimi nowymi umiejętnościami będę żonglować, aby stać się lepszym człowiekiem, co też jest przepiękną misją na najbliższe miesiące. <laughs> Mam nadzieję, że to Wam się podobało, co Wam dzisiaj pokazałam. Nie chcę robić bardzo długiego tego live'a, to bardziej raczej jest taki szybki podwrót do Was, żeby powiedzieć Wam, że tak, pamiętam o Was, że, że chcę dla Was robić live'y. Jeżeli Wam się to podobało, to będzie mi miło, jeżeli to pokażecie. A możecie to pokazać na przykład zostawiając łapkę w górę i udostępniając tego live'a dla swoich znajomych. Może macie znajomych nad morzem, może macie znajomych koniarzy, a może też ktoś z Waszych znajomych wkrótce zakłada stronę internetową. Wyślijcie im ten film, może akurat ich to uśmiechnie. A ja tymczasem dziękuję, że byliście ze mną i przypominam, że na tym kanale teraz w planach jest częstsze dodawanie filmów, czyli jutro dodajemy film rozrywkowy, taki vlogowy i we wtorek bardziej taki edukacyjny. <laughs> Och, teraz dopiero mi piszecie nowe pomysły. Też je spokojnie sobie poczytam. <laughs> Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną i zapraszam Was do śledzenia tego kanału. Jeżeli go nie subskrybujecie, zasubskrybujcie. Będziecie na bieżąco. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Pa, pa! <laughs>